Wiesz, dlaczego tu jesteś? No to pozwól, że ci podpowiem. Według Światowej Organizacji Zdrowia zwiększona masa ciała odpowiada za więcej niż milion zgonów rocznie w regionie europejskim. Szacuje się, że w Polsce 63% mężczyzn i 55% kobiet ma nadwagę. U osób z BMI powyżej 35 ryzyko wystąpienia cukrzycy typu drugiego jest dwudziestokrotnie wyższe niż u osób z optymalną masą ciała. Ty, ale nie wyglądasz na przekonanego. Ale deser pewnie lubisz. No to na deser ci dodam, że w trakcie wieloletnich obserwacji wykazano, że otyłość jest niezależnym czynnikiem choroby niedokrwiennej serca, która odpowiada za 70-80% zgonów w tej populacji ludzi. Ty, a ile ty masz w ogóle lat?
31.
Ile? Taki duży chłopczyk i tak cicho mówi?
31.
31. To wyobraź sobie, że u mężczyzn w wieku między 25 a 34 rokiem życia ze skrajną otyłością ryzyko przedwczesnej śmierci wzrasta dwunastokrotnie. Nie mówię już o nadciśnieniu, zawałach, chorobie wieńcowej i innych ciężkich nazwach, których nie zdążyłem doczytać. Uwierz mi, że jestem tu po to, żeby ci pomóc. Nikt tak dobrze ci nie pomoże, jak najchudszy w ekipie. Wchodzisz w to? Jak zapewne się domyślacie, Gulczas podjął się wyzwania minus 20 kg do wiosny 2020.
Pierwszy etap będzie diagnostyczny, wysyłamy go na badania. Na podstawie badań laboratoryjnych ustalimy plan dietetyczny i suplementacyjny. Na podstawie oceny funkcjonalnej ustalimy mu plan treningowy.
Tak jest.
Wszystko otrzymacie w kolejnym odcinku. Będzie i plan treningowy, i suplementacja, i dieta do wglądu dla Was, dla widzów. Na ten moment ustalamy dzienny limit kroków 10 tysięcy, żeby Tomek się trochę ruszał, bo dużo siedzi. No i pamiętajcie, żeby trzymać za niego kciuki, dopingować, pisać komentarze i go wspierać.
Na debiuty może nie zdążymy, ale <laughs> wakacje będą fit. <laughs>
Nosić okulary na siłowni to tak jak nie oglądać 6paktv. Subskrybujcie nasz kanał, wciskajcie dzwoneczek, żeby być z nami na bieżąco.